Moi drodzy, Aga z kanału Oto Szydełko z Agą. Przychodzę dzisiaj do Was z moimi propozycjami, takimi prostymi formami do ozdabiania włosów i do ich na przykład też uporządkowania. I będą to między innymi chusty. Ta na przykład jest na bazie motywu grany, jest bardzo prosta i bardzo Was zachęcam do jej wykonania. Mam też chusty takie bardziej ażurowe, też sobie zobaczcie. Mam też takie maleństwa, po to, by czytelnie Wam tutaj pokazać, jak to fajnie może wyglądać. Mam też opaski. Opaski wiązane, ale też te y, na bazie gumki. Mam też ozdobione gumki do włosów różnymi formami szydełkowymi, kwiatuszkami bądź kokardkami. Zatem linki do tutoriali pozostawiam w dole ekranu i pod moim zdjęciem profilowym. Także zajrzyjcie sobie. Do zobaczenia w kolejnych.